Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Zatem zaczynamy. Skręty głowy lewo, prawo i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pochylenia głowy do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pochylenia głowy do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I taki ptaszek przód, tył, przód, tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Super. Pochylenia głowy po skosie, czyli tutaj pod paszkę i w sufit po skosie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Krążenia głowy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. I unoszenie barku do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Stop. Bark do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Fantastycznie. Teraz bark zrobimy sobie do dołu. Jeszcze porozciągamy tutaj nasz tutaj kapturowy, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Super. No, troszkę siądę inaczej, żeby mnie lepiej było widać. Ja siedzę tak, możecie siedzieć tak, jak Wam pasuje. I unoszenie łokcia do góry, do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Drugi łokieć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Oba łokcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Fantastycznie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Ręce za głowę, łokcie razem, tutaj do siebie i odchylamy na zewnątrz. Znowu do siebie, na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Świetnie. Teraz w ten sposób, taki krótki ruch. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Takie ćwiczenie z moich lat szkolnych. Raz, dwa, trzy, wyprost, cztery. Raz, dwa, trzy, wyprost, cztery. Trzy, dwa, trzy, wyprost, cztery. Cztery, dwa, trzy, wyprost, cztery. Pięć, dwa, trzy, wyprost, cztery. Sześć, dwa, trzy, wyprost, cztery. Siedem, dwa, trzy, wyprost, cztery. 8, dwa, trzy, wyprost, cztery. 9, dwa, trzy, wyprost, cztery. 10, dwa, trzy, wyprost, cztery. Fantastycznie, super. Teraz ręce dajemy przed siebie i za siebie. Spróbujemy. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Teraz ręce na kolana. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Teraz kładziemy ręce na kolana w ten sposób i bujamy się delikatnie przód, tył, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Przypominam, że wszystkie ćwiczenia wykonujemy w zakresie bezbólowym. Ręce jak do modlitwy i lewo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Dobrze? I góra, dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I w ten sposób. Zobaczcie tu, jak się nadgarstki zginają, tak? I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Świetnie. Teraz rękę za głowę, łokieć do kolana po przekątnej, tak? W kierunku kolana, tak? No idealnie by było dotknąć. Tu jest rozruch, więc nie musimy tam na siłę nic robić, chyba że ktoś jest dokładnie rozciągnięty i dotyka, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I na drugą stronę to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Super. Bardzo ładnie. Pchamy rękę przed siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Taki ruch na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Jedna ręka z przodu, druga z tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Świetnie. No i teraz popracujemy troszeczkę nad stopą. Stopę kładziemy tak powyżej kolana nieco i chwytamy się za przednią część stopy i góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W koło. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. Zmiana nogi. I druga noga to samo. Góra, dół. Raz, dwa. Pamiętamy, luźny nadgarstek. Nie nadgarstek, tylko staw skokowy. 5, 6, 7, 8, 9, 10. W koło. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze na boki zostało. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Świetnie.
Teraz <clears throat> zginamy i prostujemy kolano. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Zginamy kolano i kolano na zewnątrz do środka. Taki sobie ruch delikatny, luźny w stawie biodrowym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I motylki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie. Chwytamy się za stopy i delikatnie pulsowanie tułowia do przodu w kierunku kolan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz chwytamy się za jedną stopę i do jednej stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Druga stopa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie. 6 głębokich wdechów i wydechów. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. I to było ostatnie ćwiczenie w dzisiejszym porannym rozruchu. Dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję wszystkim za wspólne ćwiczenia, dziękuję za polubienia, subskrypcję kanału, za lajki, za diamenty, za serduszka. Także dziękuję wszystkim. Do miłego zobaczenia w następnym filmie. Miłego dnia życzę.